Ekscelencjo, księże biskupie, czcigodny ojcze, dyrektorze, czcigodni ojcowie, panie, panowie ministrowie, szanowni państwo parlamentarzyści, wszyscy szanowni państwo. To jest dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę dzisiaj razem z państwem spotkać się tutaj i porozmawiać o tym, co w mojej ocenie, w moim przekonaniu, to jest również moje głębokie, prywatne przekonanie, jest najważniejsze dla przyszłości nie tylko Polski, ale przyszłości Europy, przyszłości nas wszystkich. To znaczy o rodzinie. Bo tak się składa też dobrze, że dzisiaj jest pierwsza rocznica, bardzo ważna rocznica dla mnie, dla mojego rządu, dla rządu, który mam zaszczyt kierować, utworzonego przez Prawo i Sprawiedliwość. Pierwsza rocznica programu, wprowadzenia w życie programu, który w mojej ocenie ma przełomowe znaczenie. Programu Rodzina 500+. To właśnie rok temu ten program zaczął być przez nas realizowany przy determinacji wielu ludzi. Początek tego programu bierze się jeszcze z kampanii wyborczej, kiedy jeżdżąc po Polsce rozmawialiśmy o tym, co jest najważniejsze i wtedy postanowiliśmy wprowadzić do programu program właśnie wspierający rodziny. Można by powiedzieć, nic wielkiego. Przeznaczenie środków finansowych, które mogłyby też niektórzy powiedzieć być wyższe, ale przeznaczenie środków finansowych, które trafiają do polskich rodzin po to, żeby pomóc wychowywać dzieci, bo taki był cel i zamiar. A jednak przed nami nikt tego nie zrobił. Jednak przed nami te kilkanaście miliardów złotych, które mogło trafiać do polskich rodzin, trafiało, no właśnie nie wiadomo do końca gdzie. I to była ogromna determinacja wtedy na początku, jeszcze końcówka 2015 roku, kiedy musieliśmy po wyborach budżet przygotowany przez naszych poprzedników dostosować w taki sposób, aby wygospodarować ponad 17 miliardów złotych. I potem w bardzo krótkim czasie wprowadzić, przygotować, wprowadzić ten program. I to jest ogromna praca wielu ludzi, całego rządu, bo to jest program, w który zaangażowali się prawie wszyscy. Ale są osoby, którym trzeba szczególnie podziękować i ja chcę dzisiaj to zrobić jeszcze tutaj właśnie w Toruniu, w tym miejscu. To jest pani minister Elżbieta Rafalska, to jest pani minister Anna Streżyńska, to jest minister, który nie jest już ministrem w naszym rządzie, ale wykonał ogromną pracę, minister finansów Paweł Szałamacha.
To jest minister Henryk Kowalczyk i to są wojewodowie. Wszyscy 16 wojewodów, którzy w każdym województwie czuwali nad tym, ażeby ten program został wprowadzony w życie. Ale to są też wójtowie, burmistrzowie, prezydenci miast, pracownicy urzędów, samorządowcy, to są pracownicy ośrodków pomocy społecznej, ponieważ w wielu gminach to właśnie poprzez ośrodki pomocy te pieniądze trafiają do ludzi. To są instytucje finansowe, banki, które nam pomagały, media, które promowały ten program. Wszystkim Państwu chcę bardzo serdecznie podziękować. Zrobiliśmy naprawdę wspólnie wielką rzecz. Kiedy tworzył się rząd Prawa i Sprawiedliwości, kiedy tworzyliśmy nasz rząd, pomyślałam sobie, że dobrze by było, byśmy w tym rządzie nie bali się mówić i myśleć o rodzinie. Żeby tak się stało symbolicznie wtedy, ale okazało się, że symbol stał się rzeczywistością. Zmieniliśmy nazwę ministerstwa, które do tej pory nazywało się Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej, a my nazwaliśmy je Ministerstwem Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. I teraz najczęściej, kiedy słyszycie Państwo o resorcie pani minister Rafalskiej, to praktycznie mówi się Ministerstwo Rodziny. To też jest drugi sukces, który osiągnęliśmy. <clears throat> Rodzina jest, była, jest i będzie symbolem polskiego rządu. Jest symbolem Polski. Nie boję się tego powiedzieć, dlatego że po kilkunastu miesiącach pracy naszego rządu otrzymaliśmy już tak wiele wyróżnień międzynarodowych w różnych miejscach. Polska jest przywoływana jako przykład państwa, w którym rzeczywiście jest prowadzona polityka prorodzinna z prawdziwego zdarzenia. I to jest ogromny sukces naszego rządu. O to właśnie nam szło i to będziemy dalej kontynuować. Nie ma większej wartości ponad rodzinę. I to jest dzisiaj przyszłość Polski i to jest przyszłość Europy. Europy, która przeżywa ogromny kryzys wartości. Europa, która nie potrafi sobie poradzić z kolejnymi wstrząsami i kryzysami. Dlatego, że wyrzekła się wartości. Dlatego, że Europą zaczęły rządzić partykularyzmy, ideologie politycznie umocowane w różnych środowiskach, które walczą z chrześcijaństwem i rządzi pieniądz. Pieniądz, który ma przede wszystkim budować prywatne zaplecze.
A my powiedzieliśmy i mieliśmy tę odwagę powiedzieć tutaj w Polsce, że nie takiej chcemy Europy i nie takiej chcemy Polski. Nie jest łatwo oczywiście, kiedy musimy mierzyć się z tymi, którzy odrzucają taką filozofię i mówią, będziecie z nami w jednym klubie, jeżeli przyjmiecie nasze warunki. Ale my już nie musimy walczyć o wejście do tego klubu, bo my w tym klubie jesteśmy i mamy takie same prawa i takie same obowiązki. I dzisiaj ja mogę powiedzieć tak, my mamy wartości, których będziemy strzec. I jeżeli ktoś mówi do mnie, wy macie zasady, a my mamy pieniądze, to ja mówię tak, ale zasady są ważniejsze. I to nie są tylko wasze pieniądze. Szanowni Państwo, kilkanaście miesięcy pracy naszego rządu to była rzeczywiście przede wszystkim polityka, którą chcieliśmy pokazać i udowodnić, że można w Polsce rządzić inaczej. Inaczej to znaczy można przede wszystkim koncentrować się i skupiać się na tych sprawach, które są ważne dla Polaków, dla obywateli, bo każdy z nas, polityków, otrzymuje mandat od wyborców po to, byśmy sprawy wyborców przede wszystkim realizowali. Trzeba myśleć o Polsce, trzeba myśleć o obywatelach, to jest nasz obowiązek. Wielu polityków o tym zapomina. Wielu polityków uważa, że można inaczej funkcjonować w polityce, że nieważne są właśnie wartości, zasady i że nieważny jest głos wyborców. Niektórzy uważają, że wystarczy raz na 4 lata zwrócić się do ludzi i wtedy otrzymuje się kolejny mandat. Ale to jest filozofia, którą my odrzuciliśmy na początku naszej pracy w rządzie, naszej odpowiedzialności za Polskę, bo jest to ogromna odpowiedzialność. Dzisiaj jedna formacja polityczna, Prawo i Sprawiedliwość, bierze odpowiedzialność za Polskę. Zjednoczona Prawica. Nie mamy koalicjantów. To jest oczywiście ogromny przywilej. To jest też niezwykle ważna możliwość spokojnego rządzenia. Ale z drugiej strony jest to również pokusa popełniania błędów i niewyciągania z nich wniosków. I odchodzenia od tego, co było na początku założeniem naszych rządów, a my powiedzieliśmy pokora i praca. I ja wiem doskonale, że musimy sobie każdego dnia te dwa słowa, pokora i praca, przypominać, bo też popełniamy błędy. Czasami zbyt dużo. Czasami są to błędy, których można było nie popełniać, można ich było uniknąć, gdyby było więcej refleksji i zastanowienia. I to jest również dzisiaj po tym kilkunastu miesiącach naszych rządów, myślę, nasze wielkie wyzwanie, byśmy potrafili Uderzyć się w piersi i powiedzieć, musimy się w pewnych obszarach poprawić. Jesteśmy ludźmi wierzącymi i wiemy, że pokuta zawsze dobrze robi i dobrze i działa. I czasami tę pokutę również trzeba odbyć. Ale myślę, że możemy powiedzieć dzisiaj, po roku funkcjonowania tego projektu, wielkiego cywilizacyjnego projektu Rodzina 500+, że zmieniliśmy Polskę. Już w części udało nam się to zmienić. 94% dzieci o tyle zmniejszyło się ubóstwo wśród dzieci. 94%. Rzecz niebywała. Kiedy wprowadzaliśmy ten program w życie, to mówiono, nie dacie rady, braknie pieniędzy, rodziny będą te pieniądze marnować, nie będą przeznaczać na dzieci, nie będą dbać o to, żeby dzięki tym środkom dzieci mogły się lepiej kształcić, mogły wyjechać na wakacje, mogły odpocząć. Pieniądze będą marnowane. A my zaufaliśmy po prostu ludziom. Zaufaliśmy polskim rodzinom i okazało się, że mieliśmy rację. Doskonale wiedzą rodzice, na co te pieniądze przeznaczyć. Dzięki tym środkom, które w 63% trafiają na polską wieś, z których skorzystało ponad 3 miliony dzieci w Polsce. Dzięki tym środkom zmieniamy Polskę. I póki będzie rządzić Prawo i Sprawiedliwość, ten program będzie istniał. To mogę Państwu zagwarantować. Ale też dzisiaj rozmawiamy o firmach rodzinnych. I dziękuję za tę konferencję, dziękuję za to spotkanie, bo to jest niezwykle istotne. Kiedy spotykałam się w kampanii wyborczej w różnych środowiskach, to miałam okazję również bardzo często rozmawiać i bywać właśnie w takich małych firmach rodzinnych. Firma rodzinna to jest podstawa polskiej ekonomii i gospodarki. Tak powinno być. Ja uważam, że my jeszcze zbyt mało robimy dla firm rodzinnych i na pewno to jest nasze wyzwanie i zadanie, z którym powinniśmy się zmierzyć. Często mówi się średnie firmy, małe firmy, małe przedsiębiorstwa, ale myślę, że jest taka grupa w ramach tych średnich i małych przedsiębiorstw właśnie, którą określamy mianem firm rodzinnych i ona jest specyficzna i ona jest specjalna.
Firmy rodzinne oparte są na zasadach i na wartościach. To nie są bezduszne korporacje, w których trwa tylko i wyłącznie walka o zysk, o kariery, o ciągłe osiąganie wyższych celów. Te firmy rodzinne to jest coś więcej. To jest krwioobieg tych lokalnych gospodarek. Naszym obowiązkiem, obowiązkiem państwa jest te firmy wspierać, tworzyć takie zasady, tworzyć taki system, by z małych mogły stawać się średnimi, a ze średnich dużymi. Ale jeżeli zadbamy również o te firmy rodzinne, jeżeli stworzymy system, który będzie je preferował, który je będzie umacniał, dawał im szansę rozwoju, to stworzymy zdrową polską gospodarkę opartą na zasadach, na wartościach, a to jest największym naszym osiągnięciem. Jeżeli nam się to uda właśnie w ten sposób poprowadzić. Nie bezduszne korporacje, ale oparte na wartościach firmy rodzinne. To jest przyszłość. W tych ostatnich kilkunastu miesiącach przygotowaliśmy zmiany, które również skierowane są do przedsiębiorców. Zmiany dotyczące systemu podatkowego, różnego rodzaju ułatwień, różnego rodzaju zachęt, ażeby inwestować, pokazywanie projektów, programów, które mają wychodzić naprzeciw oczekiwaniom rynku. My dzisiaj mówimy rodzina i rozwój i to są dwa słowa, które ze sobą bardzo pięknie korelują. To są dwa słowa, które pięknie współbrzmią. Rodzina i rozwój. Przyszłość Polski oparta o rodzinę i o rozwój. A w ramach tego rozwoju jest miejsce, bardzo ważne miejsce dla firm i przedsiębiorstw rodzinnych. Myślę, że to, co w tej chwili dla nas wszystkich jest najistotniejsze i najważniejsze, to abyśmy to pokolenie 500+, bo myślę, że będziemy mogli już o tym mówić, że to będzie pokolenie 500+. Dzieci w Polsce rodzi się coraz więcej. Niektórzy mówią, że zaczynamy mieć baby boom. Zaczęłam się dzisiaj zastanawiać, jak to po polsku nazwać, bo nie bardzo mi pasuje to baby boom. I myślę, że wymyślimy jakąś nazwę z panią minister, żeby na to zjawisko znaleźć polskie, piękne polskie określenie. Ale to jest fakt. Dzieci w Polsce rodzi się coraz więcej. I sądzę, że będziemy mieć każdego miesiąca coraz lepsze wiadomości. Bo o to chodzi, by polskie rodziny czuły się bezpiecznie, by miały stabilną przyszłość, by mogły być pewne swoich dochodów i żeby decydowały się na posiadanie dzieci.
Jeżeli uda nam się ten projekt wprowadzić w życie i utrzymać go, a nie będzie łatwo, bo myślę, że są tacy, którym politycznie jest nie w smak, że Polska jest w tej chwili państwem bezpiecznym, osiągającym dobre warunki, wyniki gospodarcze, państwem, w którym praktycznie nie ma bezrobocia, państwem, w którym właśnie rodzą się dzieci. Jest wielu takich polityków, którzy przed nami próbowali inaczej ustawiać sprawy polskie, które dzisiaj, jak Państwo widzicie, ciągle krytykują, ciągle nas atakują. Dlaczego? Ano właśnie dlatego, że Polska zaczyna być państwem, z którymi inni się liczą, państwem rozwijającym się, państwem bezpiecznym, państwem, które nie boi się jasno i wyraźnie powiedzieć, jakie są jego oczekiwania i nie boi się mówić prawdy wtedy na europejskich salonach, wtedy, kiedy tę prawdę powiedzieć trzeba. I dla wielu polityków, którzy inaczej prowadzili sprawy Polski, którym zależało na tym, ażeby Polska była państwem, które bezkrytycznie przyjmuje to, co inni uważają za dobre, ale nie dla Polski, tylko dla nich. I żeby Polska była państwem, w którym jest tania siła robocza, duży rynek zbytu, do którego można drenować gospodarkę i spokojnie budować swój kapitał, ale nie tutaj nad Wisłą. My zapraszamy wszystkich inwestorów. Chcemy, żeby tutaj się rozwijały różne firmy, żeby rozwijały się również firmy zagraniczne, żeby inwestowali. I robimy bardzo dużo w tym kierunku, ale mówimy bardzo wyraźnie i jasno. Dzisiaj priorytetem polskiego rządu jest polska gospodarka, polskie firmy, w tym polskie firmy rodzinne, a przede wszystkim polskie rodziny. Bo polska gospodarka jest potrzebna nie dla obcego biznesu, tylko dla polskich rodzin. I tak prowadzimy polskie sprawy. I musimy też, szanowni państwo, pamiętać o tym, że nic nie jest dane raz na zawsze. Jeżeli nie będziemy sami potrafili zadbać o swoje sprawy, nie będziemy potrafili zatroszczyć się o naszą ojczyznę, właśnie o nasze rodziny, o nasze miejsce na ziemi, to inni się o to nie zatroszczą, a zrobią wszystko, żeby nas utrącić. Dlatego tak ważne jest to, abyśmy w tym dziele, które jest prowadzone w różnych miejscach, i chcę bardzo serdecznie podziękować właśnie tutaj w Toruniu za wsparcie, które mamy z Państwa strony, za to, że zawsze możemy na Was liczyć, za to, że razem robimy wiele, wiele ważnych rzeczy nie dla siebie, ale dla Polski właśnie.
Chcę za to bardzo serdecznie podziękować. I też mam ogromną świadomość tego, że Polska dzisiaj stoi przed jeszcze jednym wielkim wyzwaniem. Odbudowy naszej wspólnoty. Pokonania tych wszystkich złych sił, które ciągle tę wspólnotę próbują na różne sposoby niszczyć i w nią uderzać. Jesteśmy Polakami. Wszyscy razem mieszkamy tutaj, w naszej ojczyźnie, która jest dla nas bezcenna. I powinniśmy zrobić wszystko, by ta wspólnota, bezpieczna wspólnota, polska rodzina cały czas się budowała. To nie jest łatwe, bo by się tak stało, musi być wola i chęć z różnych stron. Ale dzisiaj myślę, że jeżeli od nas pójdzie przykład, że można robić wielkie dzieła razem, że można szukać języka porozumienia, to damy radę. I może upłynie wiele miesięcy, wiele lat. Ale to, co dzisiaj stworzymy razem wspólnego, będzie owocowało w przyszłości. A pokolenie dzieci rodziny 500+ będzie budowało naszą dobrą przyszłość. Dziękuję Państwu bardzo.